Wanna check it out, so do that dance.
Raz, dwa, trzy, Viper, zaczynamy jazdę bez trzymanki. Ja i ty na parkiecie szalejemy razem dziś do rana. Pijemy zdrówko Romana, bo dziś wszyscy są na bani, weseli, roześmiani.
Muzyka porywa mnie, na scenę biegam, bawię się. Kumpele przy mnie są, najlepiej jest im ze mną. Muzyka głośno nam gra, Viper na scenie tańczy lwa i humor dobry ma. Każdy tu z nami dzisiaj trwa.
Cześć, witam, ten tu tego. Trochę mi się wczoraj przybalowało, no i ojciec wkurzony chodzi, że tak późno jadę kosić łąkę. No ale nie ma co, fajne wczoraj było na manieczkach. Dobra, idę do ojca poinformować, że jadę kosić.
O, no nareszcie jesteś, gamoniu. Ile to trzeba czekać na ciebie? Śpisz i śpisz. A wczoraj jaka była umowa? Że nie chlejesz dużo, bo będziesz kosił łąkę. Kurde ten gnoju.
Ojciec, i czego się tak denerwujesz? Przecież wstałem. Gorzej by było, jakbym tu zgonował po wczoraj. <laughs>
Czego się denerwuję? Bo miałeś kosić o 7 godzinie, a jest 11, a jeszcze macie dziś ją przewracać, a tu ten za 2 dni deszcze zapowiadają.
Dobra, ojciec, jadę już i nie jęcz tyle. Dobra, jedziemy szybko, bo ojciec ma poniekąd rację, bo może ta trawa nie wyschnąć na czas. A kurde, ten burze na za 2 dni to jakieś okropne zapowiadają. Dobra, ten, tu, widzimy się na łące. Dobra, jestem już. Ale widzę, że sąsiadowi coś się stało. Idę zobaczę, co tam się stało.
No witam, panie Janku. Co to się stanęło, że pan nie kosi kurde ten?
No witam cię. Ano kurde mol, wszystko się psuje. Kosiarkę niedawno kupiłem, już nie działa. Ech, no masakra teraz z tymi maszynami. Żeby coś sprawnego kupić, to trzeba mieć szczęście.
No tam rozumiem, no ten kurde. U nas też wujowi się ostatnio prasa spaliła. Tylko że tamto to poważniejsze, bo teraz nie ma czym prasować. A była to jego maszyna prasa.
No ta, słyszałem, poważna sprawa. Ech.
No dobra, to ja idę kosić i panu nie przeszkadzam. Na razie. Dobra, idziemy szybko, bo kurde, ten trzeba kosić. Ojciec będzie wkurzony, jak przyjadę późno. Dopiero wtedy zrobi mi awanturę, że kurde, ten, WS-ki to będę przez rok szukał, jak mi gdzieś ją schowa. Dobra, rozkładamy. Założę od razu wałek, bo jakby inaczej pojadę. Widzę, że tu już ten starszy sąsiad sobie kosi kosą. Nie wiem czemu zamiast kosiarką skosić dokoła, to on z tą kosą lata po całej łące. Zawsze jest mu szkoda zostawić jakiego kawałka trawa. Zawsze jest wykoszone razem z miedzą. Ja wam ten tu zaraz jakieś fajne ujęcia ponagrywam, jak tu ten koszę. Zobaczymy, jak wyjdą.
Swoją gwiazdę ma każdy z nas. Musisz wierzyć w istnienie jej. Od lat świeci na niebie gdzieś. Czułym blaskiem otacza cię. Zapisany w gwiazdach jest los. Linia życia w nich wije się. Kalejdoskop minionych chwil. Jak wielki wódz w otchłani mknie. Dziś pomysłów wiele masz straconych, coś rozdziera cię. Gdy wspomnisz je, odrzucony gest. Tak wiele kroków, który ślad w ciemności jest. Swoją gwiazdę ma każdy z nas. Musisz wierzyć w istnienie jej. Od lat świeci na niebie gdzieś. Czułym blaskiem otacza cię. Zapisany w gwiazdach jest los. Linia życia w nich wije się. Kalejdoskop minionych chwil. Jak wielki wódz w Dłoni mknie. Dręczy każdy dzień od nowa, walczę, żeby przejść swe plany.
Dobra, już skończyłem kosić łąkę. Ale ten, tu coś sąsiad chyba chce, więc no, tu tego. Witam pana, co pana do mnie sprowadza?
A no, witam tu młody. Mam sprawę taką jak co rok. Czyli, no ten, moglibyście nawet tylko raz przyjechać jutro i mi tą łąkę przewrócić?
No więc ten, no ja tu ten składam kosiarkę i czekamy na brata, bo ma zaraz z przewracarką przyjechać. A ja mu tam dałem kamerkę, widź, coś wam tam z podwórka nagra. Dobra, widzimy się zaraz.
No ten cześć! Ja to brat, tego co nagrywa zazwyczaj dla was odcinki. No ja właśnie jadę podpiąć przewracarkę. My to tu mamy konną tylko i żadnej innej. My to tak po staremu, za bardzo nic nowego nie kupujemy, aby się przydało. Mam nadzieję, że ja to będę we traktorze jeździł, a nie siedział na przewracarce. Dobra, już podczepiłem. Jedziemy, bo kurde, ten już się robi próżno, a my jeszcze nie przewróciliśmy. Jedziemy, ale oprowo!
No, wreszcie jesteś, braciak. Mam nadzieję, że coś tam do widzów się odezwałeś. No to co? Wsiadaj na przewracarkę. <laughs>
No, no, kurde ten, co nie ja tam jadę ciągnikiem.
Dobra, spoknie, spoknie. Ja wsiadam już i jedziemy. Ale dawno na tym nie siedziałem. Kurde, ten nomol.
Może to jest właśnie najlepszy czas. Co się jeszcze może przydarzyć nam? Każdy dzień tylko chwilę trwa. Nic dwa razy nie zdarzy się i tak. Wszystko od nas tylko zależy, wiem. Jak wyglądać będzie kolejny dzień. Tylko w nas obudzić się mogą sny. Tak jak dziś.
Here we go, all the party people, yo, move it up. The boys and ladies, shake it up, don't stop. I wanna join the party out, yeah, move the crowd. Come on, baby, now show me what it's all about. Move to the beat, yeah, move to the sound. I wanna see your body turning upside down. I want you to know that I'm the best, that's right. No place to run, yo, no place to hide. Do you hear the sound? Yeah, now the beat is going. Check it out, yo, let's get the jam going. Clap your hands to the rhythm and make some noise. I got it going on, yo, I have no choice. Yo, DJ, drop the beat for all of you. So check it out, yo, I wanna give you more. So just play the music, get up, everybody. All the party people just rock this party.
Może to jest właśnie najlepszy czas. Co się jeszcze może przydarzyć nam? Każdy dzień tylko chwilę trwa. Nic dwa razy nie zdarzy się i tak. Wszystko od nas tylko zależy, wiem. Jak wyglądać będzie kolejny dzień. Tylko w nas obudzić się mogą sny. Tak jak dziś.
Check it out, now you know it's time to move. Now get on the dance floor, baby, let's groove. Boom shakalaka, boom shakalaka, bam. Pass me the mic, you know who I am. I rock the party, all the people in the place. Pump it up the jam, yo.
Dobra, skończyliśmy, kurde, ten. I jedziemy dwoma zestawami do domu. Dziś chyba się już nie uda nagrać zgrabiania i prasowania, ale to zaraz zobaczymy. Kurde, ten. No ten już jesteśmy. Ja ten odczepiam już kosiarkę. Wolne na dziś mam. <laughs> Może jeszcze pojedziemy na manieczki. <laughs> Powiem wam, że ciekawie dziś było. Mam nadzieję, że podobała wam się perspektyw brata. Może więcej będzie, jak będzie chciał. Dziś chciał, ale nie wiem, czy z wami coś tam gadał.
No, jak tam ojciec? Widzisz? Zrobilibyśmy dziś co? Musielibyśmy i po robocie. A tak mi rano jęczałeś, że nie zdążymy przez te moje balety wczoraj. No i co? No ten. No.
No macie szczęście, bo lanie to by było na kolanie. <laughs> Dużo tej trawy chociaż.
A no, trochę jest, ale nie jakoś dużo. Dobra. Ja się z wami żegnam i do następnego. W następnym odcinku pewnie już będą dożynki po sianokosach. Dzięki za oglądanie i cześć.